W zdrowym odżywianiu kluczowe są składniki, ich jakość, skarby natury. Dlaczego kumin? Zobaczcie te malutkie, niezwykłe ziarenka. One, moi drodzy, kryją w sobie potęgę. Może zaproście ten kumin do kuchni, może się polubicie, może się zaprzyjaźnicie, ale dajcie mu szansę. Dzień dobry, moi drodzy. Dziś naturalna kuchnia na naturalnym tarasie, ale bez gotowania. Już w tym sezonie żeśmy się nagotowali na tym kanale. Ale mam nadzieję, że Wy z kolei w swoim życiu w te wakacje żeście się naodpoczywali, bo prawda jest taka, że nie ma zdrowia i budowania odporności, a my teraz w tym sezonie mówimy dużo o budowaniu odporności latem właśnie na jesień i zimę bez odpoczynku. A z drugiej strony też nie ma odporności budowania bez zdrowego odżywiania się. A w tym zdrowym odżywianiu kluczowe są składniki, ich jakość, skarby natury. I wielokrotnie, bo już tak naprawdę od wielu, wielu lat, jak piszę książki naturalnie i pokazuję Wam przepisy, pojawia się tam jeden skarb natury, o który bardzo często pytacie. I prawda jest taka, że po wydaniu pierwszej części książki Naturalnie, to nawet na spotkaniach autorskich bardzo często wracaliście do tych przepisów te wiele lat temu i pytaliście mnie, dlaczego akurat ten skarb natury? Dlaczego kumin, czyli kmin rzymski, tak często ląduje u Pani w garnku? Więc oto jest odpowiedź i ten materiał jest właśnie po to, żeby Wam to wyjaśnić. I już wielokrotnie o tym myślałam, właściwie ostatnie wiele miesięcy, ale musiałam do tego dojrzeć, żeby właśnie nagotować się i usiąść potem po prostu jak starsza pani, prawie w kapeluszu <laughs> i o tym kuminie, kminie rzymskim nie mylić z kminkiem. Kminek jest nasz, kmin rzymski, czyli kumin, to jest przyprawa z daleka, natomiast jest wspaniała, znana od 5000 lat, można było ją nawet napotkać w Piśmie Świętym, ale jest to rzeczywiście przyprawa, która niezwykle wspiera nasz układ odpornościowy. Zobaczcie te malutkie, niezwykłe ziarenka. One, moi drodzy, kryją w sobie potęgę, dlatego że zawierają w sobie te malutkie właśnie ziareneczka. Później Wam pokażę je z bliska. Zarówno witaminę A, C, E, witaminy z grupy B, ale także mangan, fosfor, magnez, miedź, potas, wapń i żelazo. Te właśnie takie malutkie, słuchajcie, ziarenka. Tak naprawdę ten kumin jest składnikiem trójcy wspaniałych, bo kolendra i kurkuma i kumin naprawdę wiele potrafią. Zarówno o kolendrze macie materiał, to tutaj wrzucę, zarówno o kurkumie też materiał jest, który bardzo polubiliście, bo wielokrotnie do niego wracacie.
I oglądacie z moją wspaniałą doktor nauk medycznych panią Danusią Myłek. Zobaczcie, jak ja tutaj robię, to za chwilę przejdę do tego, jak używać tego kuminu, ale właśnie tak sobie tutaj, ponieważ tak często używam, no to mam w takim drewnianym właśnie pojemniku u góry sól, a piętro niżej kumin, bo on jest po prostu w mojej kuchni używany bardzo często. Tak naprawdę ja się do tego kuminu chyba najbardziej przekonałam w momencie, kiedy uczyłam się wiele lat temu medycyny ajurwedyjskiej, kiedy lekarze właśnie tego kierunku medycyny pokazali nam, jak ten kumin używać, żeby on podziałał prozdrowotnie dla nas, a ma tak naprawdę niezwykłą moc. Zresztą ja kuminowi poświęciłam cały rozdział w książce Naturalnie, w tej drugiej części właśnie, tak jak powiedziałam na początku, że po pierwszej części wielokrotnie mnie pytaliście, dlaczego ten kumin. I pamiętam, że w tym drugim rozdziale umiejscowiłam też taki cytat z książki moich serdecznych przyjaciół Karoliny i Maćka Szaciło, Przyprawy, które leczą. I to jest właśnie, słuchajcie, cytat, który brzmi następująco. Kumin od lat słynął ze swoich właściwości poprawiania ognia trawiennego. W ajurwedzie bardzo często stosuje się go dla matek karmiących, ponieważ oprócz tego, że poprawia laktację, to wpływa również na jakość produkowanego mleka. A propos właśnie mamusie nasze kochane. Ma bardzo dużo zastosowań leczniczych zarówno przy biegunkach, cukrzycy, w czasie chronicznego zmęczenia, stymuluje pracę mięśnia sercowego, poprawia wzrok, oczyszcza wątrobę, naszą kochaną wątrobę, czyli nasz drugi mózg i śledzione. Także moi drodzy, dlaczego o tym mówię, piszę i Wam to czytam, tą część właśnie z tej książki, z tego rozdziału? Dlatego, że kumin zastosowań ma bardzo dużo, ale podobnie jak kminek nasz, jest między nimi jeden wspólny mianownik, czyli trawienie. Moi drodzy, medycyna ajurwedyjska kładzie bardzo silny nacisk na wspieranie układu trawiennego, czyli naszego ognia trawiennego, który nazywa się w ajurwedzie agni, ogień trawienny, dlatego że jeżeli my dobrze nie trawimy, to niestety nasz układ odpornościowy nie działa w sposób właściwy. Dlatego tak naprawdę, jak zobaczycie wiele przepisów, czy w moich książkach, czy na tym kanale, na przykład na wszelkiego rodzaju zupy, kremy, to ja często Wam pokazuję, jaka jest baza. I ta baza jest zawsze identyczna, czyli masło klarowane, rozgrzane masło klarowane i dopiero w momencie, kiedy to masło, moi drodzy, jest rozgrzane, ja dodaję na przykład pół łyżeczki kuminu, goździki ze 2-3, czyli bardzo silnie działająca też przyprawa, która wspiera układ odpornościowy, i odrobinę startego imbiru. Ale dlaczego to jest takie ważne? Moi drodzy, nie spożywamy kuminu na sucho, dlatego że on się nie będzie dobrze trawił, a właściwie będzie nawet to trawienie zaburzał. A właśnie kumin Ma się pojawić, czy powinien pojawić się w naszej kuchni po to, żeby ten ogień trawienny, czyli to nasze trawienie poprawiać, ale będzie to robić w momencie, kiedy zostanie podprażony. I to jest bardzo ważna informacja, podprażony, czyli właśnie na tym maśle klarowanym, bo jeżeli medycyna ajurwedyjska, to masło klarowane w połączeniu z kuminem. Mówi się w ogóle o kuminie, że to przyprawa, słuchajcie, wierności, lojalności. Ten kumin sam wykazuje, dlaczego ja mówię o tym, że on tak silnie wspiera układ odpornościowy. Dlatego, że on wykazuje działanie antywirusowe, przeciwgrzybicze, a nawet antybiotyczne. Naprawdę, moi drodzy, warto, żeby ten kumin po prostu w naszej kuchni zagościł. Jeżeli ktoś z Was nie lubi, bo mówię, nie lubię zapachu kuminu, ale zwróćcie uwagę na te przepisy, które Wam tutaj serwuję. Może wrzucę jakąś właśnie przykładową zupę tutaj, link do zupy z tą bazą. Jeżeli dodacie go do zupy tak, na tą bazę, to słuchajcie, nie czuć tego kuminu. Ale jeżeli są wśród nas osoby, które w ogóle mają takie poczucie, że ich kumin drażni, to oczywiście nie wszystko jest dla wszystkich. Nawet najzdrowsze rzeczy mogą okazać się, nie wiem, nawet trucizną. Bo pamiętajcie o tym, że to jest po prostu bardzo ważne, żeby wszystko dopasowywać do konstytucji naszego organizmu. A najważniejsze jest to, nie co mówię ja, pani z YouTube'a, czy pani z telewizji, czy ktokolwiek inny, czy nawet po prostu jeszcze wspanialsze, mądrzejsze głowy. Tylko wasz organizm wam podpowiada, to wasze ciało wie najlepiej i po prostu słuchajcie, czy coś wam służy, czy dobrze się po tym czujecie, a jak nie służy, to po to po prostu nie sięgamy. Natomiast pamiętam jeszcze jedną rzecz właśnie z medycyny ajurwedyjskiej, przeczytam, bo to jest ważne w kontekście przepisu. Jeżeli pragniemy w czasie przeziębienia przygotować napar, który będzie miał oczyścić drogi oddechowe z zalegającej wydzieliny, to a propos jesieni nadchodzącej, ale też wzmocnić nasz układ odpornościowy, to warto kumin zmielić. Moi drodzy, pamiętacie, tutaj ja często Wam mówię, mielimy, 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 <laughs> żeby to, co najcenniejsze, wyszło ze środka, ale w tym przypadku warto kumin zmielić w domowym młynku, dodać do niego kurkumy, kardamonu i wypić na przykład z kozim mlekiem. To jest taka mieszanka, te przepisy też macie w książkach Naturalnie. Taki napój sprawdza się również przy dokuczającym kaszlu, a kumin serwowany wieczorem wyciszy nasz organizm i ułatwi zasypianie, moi drodzy. I tak jak powiedziałam o odpoczynku, to tak a propos właśnie przez kuchnię, nie do serca, <laughs> przez żołądek do serca, tylko przez kuchnię kumin do sypialni Was zaprowadzam, dlatego że po prostu nie ma też odporności bez dobrej jakości snu. Dlatego jeden z odcinków też poświęciłam chociażby mieszance ziół, którą przygotowałam, zrobiłam w kontekście właśnie wyciszenia, taką odstresowującą i ułatwiającą sen. Pamiętajcie, moi drodzy, tak naprawdę, żeby dbać o swój organizm, I przygotowywać go właśnie na jesień, dbać o tą odporność, to jest taka piękna praca. W medycynie ajurwedyjskiej, pamiętam jeszcze właśnie z czasów nauki, to lekarze, moi prowadzący, nauczyciele zawsze mówili, to jest higiena dnia codziennego. Samo się nie zrobi, ale to jest też piękne, po prostu takie otulanie i dbanie o siebie. Także pamiętajcie, moi drodzy, słuchajcie potrzeb swojego organizmu. Może zaproście ten kumin do kuchni, może się polubicie, może się zaprzyjaźnicie, ale dajcie mu szansę. Wszystkiego dobrego, kłaniam się, do zobaczenia. No i naturą się otaczajcie. I wysypiajcie, odpoczywajcie. <laughs> Wszystkiego dobrego, do zobaczenia, pa pa.